Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dariusz po tej stronie z kanału Zarabiam Klikając. Dzisiaj króciutko, na szybko chcę Tobie pokazać, przedstawić możliwość wypłacenia swojego wkładu z futureadpro. Jeśli jesteś osobą, która wpłaciła więcej pieniędzy niż odzyskała, to masz możliwość odzyskania swojego wkładu. Za chwilę przedstawię Tobie taką możliwość. Wszystko również będzie opisane pod spodem, pod filmem. Także zachęcam zarówno do wysłuchania mnie, jak i do odczytania treści pod tym materiałem wideo. Co należy zrobić, aby otrzymać zwrot? Najpierw musimy wysłać wiadomość do supportu futureadpro. Adres masz podany również w opisie, więc możesz tam skopiować ten adres i wkleić w przeglądarkę. Następnie napisać wiadomość o treści: witam, nazywam się, musisz podać swoje imię i nazwisko. Następnie musisz również podać swój login w futurenet. Dodatkowo musisz napisać, że z racji, że nie akceptuję ostatnich zmian w regulaminie futureadpro, zwracam się z prośbą o zamknięcie mojego konta i rozliczenie. Jest to bardzo, bardzo ważne. Następnie podajesz swój adres bitcoinowy do rozliczenia z CoinDeal. Ważne, aby te portfele, które podasz, były gdzieś tam wcześniej zweryfikowane z futureadpro. I pamiętaj, że dostaniemy kasę, czyli dostaniecie wy kasę, jeśli wcześniej nie wypłaciliście wkładu. Jest to bardzo ważne, czyli na przykład jeśli wcześniej miałeś wpłacone tysiąc dolarów, wypłaciłeś tysiąc dwieście, to nawet nie masz, nie masz co starać się o jakikolwiek zwrot, tak? Natomiast jeśli wpłaciłeś tysiąc dolarów, a w ciągu całego swojego aktywnego działania w futureadpro odzyskałeś, powiedzmy, czy też odzyskałaś pięćset dolarów, sześćset dolarów, to ta różnica, która dalej, dalej widnieje, będzie Tobie zwrócona, przynajmniej powinna być zwrócona, jeśli zrobisz wszystko według tych zasad, które masz napisane w opisie pod filmem, a także widzisz w tym nagraniu, to powinno wszystko być ok. Dodatkowo w opisie, jak i, jak i w nagraniu właśnie teraz widzisz zdjęcia, jak to wszystko wygląda, jak odpisują ludzie z futureadpro, co trzeba zrobić, żeby odzyskać te środki. Tak naprawdę nie jest to zbyt trudne. Osobiście, osobiście ja nie mam co się starać o odzyskanie wkładu. Natomiast jeśli jesteś taką osobą lub masz ludzi, mm, którzy nie odzyskali swojego wkładu, możesz im podesłać ten filmik, możesz im podesłać te informacje, żeby właśnie te osoby próbowały odzyskać swój wkład. Tak więc myślę również, że z tym nagraniem kończymy temat futureadpro. Nie ma sensu dalej nagrywać jakichkolwiek filmów czy też podcastów na temat tej firmy, dlatego że według mnie jest ona już skończona. A mogą nawet oferować dziesiątki dolarów czy też setki za rejestrację. Nic to nie da. Ta dziura będzie się po-, powiększała. Te, także tutaj uważam, że ten biznes jest po prostu skreślony. Oczywiście według mnie, dla mnie jest ten biznes skreślony. A dla Ciebie może być ciągle rentowną firmą, aczkolwiek jeśli firma nie wypłaca, nie wiem, jak może być rentowna. No dobrze, mam nadzieję, że pomogłem w jakiś sposób Tobie. Jeśli nie, to mam nadzieję, że chociaż pomogłem Twoim bliskim, czy też Twoim partnerom biznesowym, którzy zarabiali z Tobą właśnie w tej firmie. Możesz oczywiście się odwdzięczyć, zostawiając łapkę, zostawiając subskrypcję, udostępniając dalej ten materiał wideo, czy też bardziej podcast. Oczywiście z góry bardzo dziękuję. Tymczasem trzymajcie się i życzę Wam powodzenia, abyście odzyskali swój wkład i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.